E, tak jak tutaj Adrian powiedział, rozpoczęliśmy dzisiaj e, przygotowania do, do nowej rundy, rundy wiosennej, krótkiej, bardzo intensywnej, ale rundy, która e, będzie niezwykle ważna dla, dla naszej drużyny. E, dzisiaj po pierwszym treningu oczywiście wszyscy mamy bardzo optymistyczne nastroje, wszyscy mocno liczymy w to, że uda nam się obronić tytuł mistrza Polski i głęboko w to wierzymy, że tak będzie. E, zawodnicy wrócili w dobrych nastrojach, wypoczęci, z ogromnym zapałem do pracy. E, co nas czeka w tym okresie przygotowawczym? Siedem tygodni bardzo ciężkiej, bardzo ciężkiej pracy. Szczególnie ta ciężka praca będzie wykonana w pierwszym okresie. Oczywiście y, zaczniemy całość od jutrzejszych badań wydolnościowych, które pozwolą nam określić, na jakim etapie zawodnicy są, czy wszyscy wykonali te zadania, jakie dostali na, y, na czas tej przerwy świąteczno-noworocznej. Mam nadzieję, że tak było, bo w zeszłym roku drużyna wywiązała się z tego bez zarzutu. Mam nadzieję, że w tym roku będzie podobnie. Pierwszy tydzień spędzamy na miejscu w Krakowie. Będziemy trenowali w głównej mierze na obiektach w Skotnikach. Natomiast zakończymy ten mikrocykl sobotnią grą z Kolejarzem Stróże i w niedzielę czeka nas podróż do Hiszpanii. Lecimy do miejscowości Oliwa, tam gdzie byliśmy w zeszłym roku, w to samo sprawdzone miejsce. W czasie tego dwunastodniowego zgrupowania rozegramy cztery mecze kontrolne, po czym wracamy do, Kroka- do Krakowa znowu na, na jeden mikrocykl, na jeden tydzień i po tym tygodniu, który też zakończymy grą kontrolną z drużyną Rużomberoku, e, wylatujemy z powrotem do Hiszpanii już na troszeczkę dłużej, na krótsze zgrupowanie, gdzie przede wszystkim już poświęcimy ten czas na taktykę, na gry. Tam mamy przewidziane trzy bądź cztery mecze kontrolne. To jeszcze wszystko zależy od tego, jak szeroką kadrą będziemy dysponowali, czy ten jeden dodatkowy mecz jeszcze będzie nam potrzebny, czy nie. Chciałbym zabrać na drugie zgrupowanie Leszczaka i Chrapka, młodych zawodników, ze względu na to, na drugie, że oni w tej chwili kończą szkołę, kończy się semestr, nie chcę po prostu, żeby ci chłopcy e, zaburzyć im po prostu ten, ten cykl szkolny, niech oni spokojnie dokończą ten semestr, a to drugie zgrupowanie akurat wypada w okolicach przerwy semestralnej, wtedy nie odbędzie się to bez szkody dla, dla ich nauki. Natomiast tak, ta dwójka już z nami trenowała jesienią, późną jesienią już z nami trenowali, chciałbym ich zabrać na to drugie zgrupowanie.
E, Oczywiście, że widziałem Beto tylko <clears throat> na materiale D V D. E, oglądałem jego mecze, jego skróty z najlepszych akcji oczywiście. Natomiast e, tak, to jest zawodnik, który przynajmniej parametrami, który sposobem gry e, jest nam bardzo potrzebny. Oczywiście to jest kwestia aklimatyzacji i wiele innych czynników będą, będzie wpływało na to, czy, czy to będzie tak mocny i wartościowy punkt drużyny, jak my liczymy w tej chwili na niego. Natomiast wiele wskazuje na to, że tak będzie, a, a dodatkowym takim czynnikiem, który, który przekonuje mnie o tym, że tak będzie, jest to, że jest to bardzo młody chłopak, bardzo kontaktowy młody człowiek, który no jeszcze wiele przed nim. Na pewno trzeba będzie wdrożyć go w nasze rozwiązania taktyczne. E, trochę inaczej gramy niż on grał na pewno w Palmeiras czy w drużynie, której był wypożyczony. Bardzo się cieszę, że Łukasz podpisał kontrakt z Wisłą Kraków. Eee, oczywiście, że, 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 że poczekamy na Łukasza do lipca, skoro nie może już przyjść do nas w tej chwili. Jest to taki zawodnik, jaki jest nam bardzo potrzebny. Myślę, że wszyscy mieliśmy takie odczucie, że e, taki powiew świeżości tej, tej centrum drugiej linii jest nam bardzo potrzebny i cieszę się, że Łukasz zdecydował się na to, na ten krok, na podpisanie, na związanie się z Wisłą Kraków. Myślę, że, że nie będzie żałował tej decyzji i będzie to i dla klubu, i dla Łukasza bardzo dobra decyzja.